Siemaneczko. Rodzinka. Można powiedzieć urbexowo. <laughs> Jest Kacper. Jest tatko oczywiście. Tymi oto drzwiami. Zeszliśmy do krypty. Młodego miejscówka. Tylko zerknijcie. To jest taki urbex z remontem. Rok czasu chłopaków tu zalało. Oto ty, tylko to harcerzy. I rok czasu kadra nie ma czasu, żeby to ogarnąć. Oczywiście Slawik wymyślił, że on pomoże, żeby nie musieli. Jesteśmy w centrum Bielska, a chłopaki muszą jeździć poza Bielsko, żeby się gdzieś spotkać, posiedzieć. A tu taka miejscóweczka. Naprawdę nie ma aż takiej dużo pracy, żeby to miejsce... Nie, młody?
Wyremontować.
Dokładnie. Popatrzcie, co oni do tego mają. Patrz, młody. Mają wszystko. Tak? Młody, co wy tu w ogóle świrujecie? Ja tu kiedyś był przez moment właśnie zerknąć, co tu trzeba zrobić, bo słyszałem, że zalane. No nie masz takiej tragedii, żeby... O, najgorsza ściana. Żeby to chłopakom... O, zerknijcie jak się. Żeby tu chłopakom pomóc. No, granaty. Nie ma lekko. Młody, co tu opowiesz? Co to macie? Andrzej Małkowski. Młody nie wie niestety. A tu?
Andrzej Małkowski to jest założyciel harcerstwa, ale to, to nie wiem, co to oznaczało. A tu są znaki patrolowe.
A tu? Patrzcie co. Patrz, mamy wszystko. Zawsze wystrój można zmienić, jak się pomaluje, ale naprawdę. Tu ktoś czarował. Nie ma tragedii. Tu?
Typy różne ogni są indiańskie, samopodtrzymujące, z reflektorem, syberyjskie, studnia, piramida.
O kurczę.
I piramida. Pięknie.
Nawet Indianie byli. Pióropusz. Popatrzcie, co oni tu mają.
Stara plakietka.
Więc naprawdę maniereczki leżą. Oj. Ja nie mogę patrzeć na taki bałagan.
Kacper mówi, że tu dużo rzeczy powynosili. Ale czy aż ta woda taką tu... Miejsce naprawdę... Miejsce naprawdę super. O! Mistrzostwo to jest, młoda.
Nasz drużynowy zgubił klucz.
Województwo bielskie. Zgubił klucz?
No i musieliśmy działać własnoręcznie.
Tak jest, młody to.
Kątówką.
Musieli się dostać. Właśnie, za pierwszym razem jak to. Ej, młodzieży. Co oni tu jeszcze mają? No jak to? Jak to w takiej składnicy? O, kogo my tu mamy? Wizytówka Bielska Białej. Bolek i Lolek. Wszystko w porządku, młode? W tym, w wrestlingu walczyć. No, nie ma tragedii. Ja już tak wstępnie rozmawiałem, co oni tu chcą zrobić. Na pewno chcą to miejsce bardzo dobrze odgrzybić, no. Wszystko. No pracy, pracy sporo. Zerknijcie, jakie tu
Krzyż harcerski. To ma, nie wiem, co to za znak jest.
Co tu masz, młody jeszcze?
To są maski generalnie.
Boba.
Filtry.
Tylko zerknijcie, co. Jakie mrówko jadę. Co to, młody, za...
No nie wiem.
Za ptaszor? O, no tak teraz będzie... Cyk.
Krzyż.
Wszystko mają tu. Nawet zagrać można. Może kiedyś... Tylko młody, proszę nie łupaj. Zagramy kiedyś Ludwikowi. Przestań go.
A patrz, co tutaj
Co macie? O, popatrz, no cóż to. Jeszcze stalowe. Hmm. Ja nie wiem, czy takie bezpieczne młode w tych czasach, tak jak macie. <laughs> Harcerzy pozamykają. O, jakie piękne.
Namioty.
Manie.
Menażki.
O. Nawet broń jest.
A to jest na to na petardy. Się wsadzało petardy.
Popatrzcie, no jaki, jaki sprzęcior mają. I wszystko leży. Rok czasu zalało, tak? No, młody na rok może nawet zagrać.
Nie da się zagrać.
Nie da się? Porażka.
Rękawice.
No. Idziemy walczyć, młody. Patrz, co mają. No mają tu wszystko. Co? Leży i nie ma kto im... Nie ma kto im pomóż. Wie, o, jaki topór. Więc miejmy nadzieję, że to ruszy. Bo chłopaki naprawdę jeżdżą poza Bielsko. Jest ich tam sporo. A w samym centrum mają. Popatrz. Jest wszystko. Może zrobimy szarżę młody.
No.
Fajne? Zawsze cieszy oko. Chociaż to powinno mieć swoje miejsce.
Czaszka jest.
O. Tu co macie? Nosze, tak?
Łóżka polowe.
Łóżko małe.
Chorągiewki. Nad.
No i dzisiaj rodzinka tak spędza wolne chwile. I chcieliśmy pokazać, że naprawdę nie trzeba dużo. Wspólnie pomóc, żeby chłopaki miały gdzie usiąść, pogadać, zagrać. Indianie przyszli. Tatko się za to weźmie, bo ja nie mogę. Cyk, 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 cyk. Tylko zerknijcie, gdzie my jesteśmy. W samym centrum Bielska-Białej.
Takie super miejsce. Naprawdę, żeby miały chłopaki. Gdzie się. Tak, młody?
Tak.
Jak ruszymy, na pewno pokażemy. Książki? Macie coś fajnego?
Nie wiem, ale mamy coś takiego.
Coś takiego? Super. <laughs> Dobra. Kończymy przygodę urbexowo-remontową. Fajnie, jak dojdzie wszystko do, do skutku. O. Coś ktoś poczarował, no i zostawili. Co to młody robił?
Starzy zastępowi.
O, to ambitnie. Dobra, będziemy kończyć. Tak? Tu jest jeden zastępowy. Jak się podobało?
Strzel łapkę i subskrypcję.
Tak jest. To taka odskocznia od kopanka, ale miejsce fajne i miejmy nadzieję, że, że będzie jeszcze lepsze. Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania. Zostawcie tam coś po sobie. Do następnego.
Cześć.